Proszę Państwa, samolot nie odpuszcza. Wraca ponownie i próbuje trzydziesty Pułk Strzelców Kalinowskich. Tutaj otrzymał zadanie, żeby na czternastu kilometrach od strony Beleń Zaborzyce i znów samolot nadciąga. Widzimy, że żołnierze próbują celować, próbują dosięgnąć. W tej chwili pojawia się polski samolot. Zobaczcie Państwo, dojdzie najprawdopodobniej do potyczki między niemieckim a polskim samolotem.
Który się rozwija?
Polacy, trzydziesty Pułk Strzelców Kalinowskich miał na wyposażeniu piętnaście samolotów. Niemniej nie było takiej możliwości, tak mieli Niemcy, żeby użyć tych samolotów dla rozpoznania i jednocześnie dla wsparcia atakujących.
Fajnie.
Proszę Państwa, drugiego, trzeciego września tu się pojawili żołnierze z trzydziestego Pułku Strzelców Kalinowskich. Byli oni bardzo wyczerpani. Po długim bardzo marszu, ponieważ w okresie, w okresie przedwojennym stacjonowaniu atak.
Tam poleci. Dobrze.
Myślę, że wszystkie serca, wszystkie myśli są z Polaków, są z Polakami. I bardzo byśmy chcieli, żeby nasi odnosili zwycięstwo. Niestety przeważająca siła wroga i wiele innych rzeczy, które składały się na całość prowadzonych działań, jak chociażby.